Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. W ciągu geometrycznym pierwszy wyraz jest równy jeden, a iloraz czwartego wyrazu przez trzeci jest równy jednej drugiej. Drugi wyraz tego ciągu jest równy. Zapiszmy, co wiemy. Pierwszy wyraz jest równy jeden, czyli a jeden równa się jeden. Iloraz czwartego wyrazu przez trzeci, czyli a cztery podzielić przez a trzy równa się jednej drugiej. No i pytanie, ile wynosi wyraz a drugi, a dwa. No to moje a dwa to jest inaczej a jeden razy q, no bo w ciągu geometrycznym wyraz następny otrzymujemy przez pomnożenie przez q. O co chodzi? Pokażę na przykładzie. Mamy jeden, dwa, cztery, osiem, szesnaście. To jest przykład ciągu geometrycznego. W tym ciągu mnożymy cały czas przez dwa, czyli q, ten iloraz, to przez co mnożymy, to jest dwa. Czyli razy dwa daje nam cztery, razy dwa daje nam osiem, razy dwa daje nam szesnaście. No i zobaczmy, yy, tak jakby to Q to jest dokładnie A cztery przez A trzy. Zobaczcie, jak ja bym na przykład A cztery wyraz podzielił, osiem przez A trzy, osiem przez cztery dostaje nasz iloraz, nasze Q, czyli to, przez co będziemy mnożyć. Wobec tego Q to jest jedna druga, czyli nasze A dwa to się równa A jeden. A jeden jest dane, bo to jest jeden razy jedna druga. Czyli A dwa to się równa po prostu jednej drugiej i to jest odpowiedź A.